Cześć, witam Was na moim kanale. I dzisiaj nie chciałem, ale muszę otwierać shardy. Mamy obecnie fuzję, to jest jeden powód. Także jest Summon Rush. Ale przy okazji ja dalej walczę tutaj o to, żeby zdobyć parę. Nie tylko Noelle, ale także Mikołaja, którego nie mam. W związku z czym potrzebuję te Snow Pointy. Mamy 100 do zdobycia, zanim dojdziemy do rarki. Rarka 3000 punktów, dosyć dużo, dosyć dużo. Więc można stówkę zdobyć, ale jeżeli ktoś chce jeszcze dodatkowe te 200 zdobyć, no to trzeba dołożyć 650 punktów dodatkowo. Na szczęście nie jest tak dużo, bo spodziewałem się, że to może być gdzieś daleko, daleko. Jeżeli ktoś chciałby sobie oszczędzić trochę czasu, to można 5,5 tysiąca punktów wbić, zdobyć epika i wtedy będzie można cztery różne inne rzeczy pominąć już do końca, więc szybciej będzie można tą fuzję zrobić. Ja tak daleko nie idę. Myślę, że na głównym koncie muszę zdobyć te punkty, bo nie robiłem tego pierwszego, w pierwszym Summon Rushu, który był, gdzie były punkty, pominąłem 200, więc 200 czy 300? Nie, 300 pominąłem. 300 pominąłem, więc tylko 200 punktów jeszcze mogę pominąć. Teoretycznie mógłbym to, ale wchodzimy w okres świąteczny, nie wiadomo, jak będzie z czasem. Wolę teraz zdobyć tę tutaj całą pulę i mieć później spokój, niż potem gdzieś coś przegapić i nie zdobyć Mikołaja. Szkoda by było tego zainwestowanego czasu i zasobów. No więc w związku z tym muszę pootwierać, a tu, że nie tylko zielone, nie mam zresztą wystarczająco dużo zielonych nawet, żeby do rarki dojść, nie mówiąc już o tych punktach. Więc muszę otwierać sacredy, znaczy nie muszę sacredów, ale sacredami jest tutaj najlepiej nabijać punkty, więc taki jest plan na dzisiaj. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, dwa ogłoszenia. Raz, dajcie znać, jak jest z dźwiękiem, ponieważ tutaj Anjon, inny polski twórca, polecił mi apkę do usuwania szumów. Pierwszy raz nagrywam z tą apką. Na testach wyglądało dobrze, więc dajcie znać, czy wy niczego tutaj nie zauważycie. Dajcie znać, jak dźwięk. Przy okazji w linku podpięty będzie link, w komentarzu będzie podpięty link do kanału Anjona, także zapraszam Was do odwiedzenia, subskrybowania jego kanału, też o rejdzie.
To jedna rzecz, a druga rzecz, no to zbliża się ten czas, kiedy mam do rozdania troszkę gemów. Standardowo 5 paczek, w każdej 540 gemów plus 1 Ancient Shard, więc jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu, to subskrybujcie mój kanał i w komentarzu wklejcie wasz player ID. On jest tutaj w info, w zakładce info, to jest ten numer, wystarczy go skopiować i w komentarzu pod tym filmem wkleić. Myślę, że w poniedziałek na stronie społecznościowej mojego kanału możecie wypatrywać posta z 5 osobami, które wylosuję i do których polecą te nagrody. Są święta, więc prawdopodobnie będzie to dopiero po świętach. Mam nadzieję, że przez ten okres świąteczny ktoś tam będzie pracować i nie będzie to dopiero w styczniu. Tak czy inaczej, później, czy wcześniej, czy później zwycięzcy to dostaną. No dobra, a teraz przejdźmy do otwierania. Nie będzie dużo otwierania. Tutaj zobaczmy, kogo ja z tej ekipy mógłbym sobie wziąć. Trzeci Newt na tym koncie byłby bardzo ciekawy. Duchess, miałbym wtedy Duchess plus 4. Tutaj jest dwóch, których w ogóle nie mam. Tutaj wezmę sobie Newta z tej ekipy. Newta, Geomancera. Dobra, biorę Duchess. Zobaczymy. No i tak będzie ciężko, żeby w ogóle jakakolwiek legenda wpadła, ale a nuż widelec, coś wpadnie. Dobra. No to otwieramy. Oczywiście na drugim koncie potem też będę otwierać. I zaczynamy od Adriel, która nie jest najciekawsza. Tak dawno na nią nie patrzyłem, że nawet nie pamiętam, co ona ma. Decrease Accuracy na A1. Tutaj mamy leczy wszystkie 20% ich max HP i Reflect Damage na dwie tury. I atakuje wszystkich i mamy tylko 50%, 50%, ok, 100% szans, jak to jest atak krytyczny. <laughs> No, więc trzeba by ją budować 100% crit rate na supporta, no nie bardzo. A aura akurat jest dobra. Nawet bardzo dobra jak na... A nie, tylko Magic. A, tylko Magic, no więc nie jest dobra. Dobra, drugi. Zobaczmy. Też Epic. Stag Knight jest na liście. Akurat ja wybrałem Geomancera, a wpadł Stag Knight. Bardzo dobry Epic. I kolejny Epic. Vogoth, kolejny bardzo dobry Epic. Po pierwszej niezbyt dobrej pani, no potem dwa dobre epiki. Ma świetne pasywy, do tego potrójny atak na A1, Provoke, Decrease Attack na A2. Czwarty, chyba cztery sobie otworzę. Nie ma legendy, nie ma Geomancera. Pani z świecznikiem na głowie. Zobaczmy, jak tutaj stoimy.
Dobra. Stówka jest. Jeszcze bym musiał 2000 punktów i 1650. Ile ja mam tych zielonych? 2000. Dobra, otworzę jeszcze jednego, a resztę już wieczorem sobie zielonymi. No i nie ma. I Maeve, także no ta gorsza z sióstr. Także nie ma legendy, nie ma nawet Geomancera, także tutaj po prostu nabiłem sobie punkty. Dobra, pierwsze konto zrobione, idziemy na drugie. Na drugim koncie będzie bardzo podobnie, jeśli chodzi o otwieranie, aczkolwiek tutaj mogę pominąć 300 punktów, ale z tych samych powodów nie będę ryzykować. No i tutaj mam większy problem, bo mam tylko jednego Newta, więc drugi byłby bardzo, bardzo fajny, ale Duchess już w ogóle tutaj nie mam. Więc też sobie wybiorę Duchess, tak samo sobie powybieram. No ale ciekawe, czy w ogóle jakakolwiek legenda wpadnie w dzisiejszym otwieraniu, nie mamy żadnych podwójnych szans. I zaczynamy od fatalnego Epika Mask Fearmonger. Co my tu mamy? No, nawet nie chce mi się patrzeć, pamiętam, jest tak słaby, że nie warto. I Epic drugi. Necrohunter, no też, no dostał kiedyś buffa, ale to mu nie za bardzo nie pomogło. Decrease Defense na A1, tutaj atakuje jednego, atakuje wszystkich, jeżeli atak jest krytyczny. I tutaj też atakuje jednego, umieszcza Perfect Veil na sobie. Ach, nic, nic szczególnego. I Frostbringer, która nie ma freezu, mimo buffa, który dostała, to i tak freezu jej nie dali. Mamy Heal Reduction, Decrease Defense, 3 razy losowo uderza, 100% szans. I tutaj mamy Increase Speed, Increase Attack na... To jest dobry ruch, ten, a to A3 jest dobre. Cooldown długi jest, ale Increase Attack, Increase Speed na wszystkich to jest naprawdę fajny skill. No i ostatni shardzik. Zobaczmy, no dajcie chociaż jedną, no nie dali. Nawet Geomancera nie dali. Bloodfeather. Bloodfeather jest znana z tego, że jest potrzebna do fuzji Razina. Ale z tego co wiem, to ona też całkiem mocno uderza na A1. Jeden uderzenie i 30% wbudowanego critical hit. Chyba wszędzie tak ma. Tutaj mamy decrease defense na dwie tury, potem atakuje jednego i też critical 30% wbudowane i tak samo tutaj, także tylko 70% trzeba jej dać. Ale wszędzie są ataki pojedyncze i tutaj mamy decrease speed. I crit, ale tylko Faction Crypt 20%. No więc, <laughs> no niestety nie było to jakoś szczególnie dobre otwieranie, żadnej legendy, nawet żaden champion, którego wybrałem sobie z listy na 15x mi nie wpadł. Ja mam 2000. Czemu mam 2000 punktów?
A, jeszcze jednego mam. Właśnie się zdziwiłem, miałem mieć 2,5 tysiąca. I jest legenda! Jest legenda i jest to Ugir the Way Worm Eater. To jest nowa legenda, nie robiłem tej fuzji. To jakoś była w czasie wakacji, o ile dobrze pamiętam. I nie mogłem go zrobić. <laughs> Także ten jeden zapomniany shard na koniec przyniósł mi legendę i to nową. W pierwszym momencie, jak zobaczyłem tego czempiona, się zastanawiałem, czy to nie jest przypadkiem inny i takie miałem chwilę zawieszenia, ale fajnie, okej, nowa legenda. Na A1 atakuje jednego przeciwnika i mamy 100% szans na kradzież buffu z przeciwnika, losowego buffu i 100% szans na wrzucenie block buffs na dwie tury. Całkiem dobre to A1. 100% block buffs na A1. Fajna sprawa. Na A2 atak AoE mamy 100% szans na usunięcie wszystkich buffów z wszystkich przeciwników. Potem 100% szans na wrzucenie weaken na dwie tury. No ten ruch też nie jest zły. Usunięcie wszystkich buffów, block buffs, weaken. Na 3 umieszcza increase accuracy na naszych na dwie tury. Dodatkowo wrzuca increase defense na wszystkich, których defense jest wyższy lub równy atakowi na dwie tury. No i tak, jeżeli atak jest wyższy, to wrzuca increase attack na dwie tury. Trzy tury cooldownu, tutaj też trzy tury cooldownu. I mamy passive. Za każdym razem, kiedy przeciwnik ma revive, automatycznie aktywuje Earth Puncture, czyli A2 swoje. Jeżeli to jest czempion z Lizardmenów, tego A2, tego weaken i usuwania buffów nie można rezystować. Automatycznie aktywuje to A2. Nie, nie, przepraszam, automatyczne aktywowanie nie wrzuci tego na cooldown. Także bardzo przyjemny pasyw. I na koniec mamy accuracy, ale tylko na arenie. Szkoda, że na arenie 70 punktów. Ten Ugir jest całkiem, całkiem dobrym czempionem. Ja nie pamiętałem, co on ma. No, wolałbym Duchess, żeby wpadło z tego, no niestety, ale jest chociaż jedna legenda, także na koniec coś wpadło i to do tego nowy, zupełnie nowy czempion. No dobra, to tyle z mojej strony. Dajcie znać, co Wam wpadło, jeżeli otwieraliście shardy i przypominam o konkursie. 5 osób może wygrać 540 gemów plus jeden Ancient Shard. Wystarczy subskrybować mój kanał i zostawić w komentarzu Player ID. Dobra, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Mówi do Was Samael. Cześć!